I wracamy ponownie do Prosto z Kadru, audycji komiksowej Radia Afera. Dajcie mi pić, bo jest tak gorąco i nie wytrzymam.
Ale miałeś chwilę, mogłeś pójść sobie do ubikacji, tam jest taka miska.
Aha, tak. Miska, mówisz? Okej. Dobra, ale tak na poważnie. Mieliśmy za sobą teraz pierwszy komiks japoński i teraz przerabiamy już drugi komiks japoński. I to nie byle jaki, bo taki, na który wielu, wielu polskich czytelników czekało, domagało się, prosiło. Wszyscy mówili, że nie, bo za długie, bo już 30 lat wydawane, jak, czy coś koło... Nie, przepraszam, nie 30 lat, co ja gadam, chyba 20. No dużo w każdym razie.
Chodzi o serię,
Berserk.
zgadza się, autorstwa Kentaro Miura, na którą to serię zdecydowało się w Polsce wydawnictwo JPF.
JPF. Poprzednio już omawialiśmy, a właściwie chyba ty omawiałeś pierwszy tom Berserka.
Tak, jakoś w grudniu miałem przyjemność, żeby poinformować, że Berserk pojawił się na rynku polskim i początek to jest takie luźne one-shoty, historie, gdzie to czarny rycerz Guts ratuje elfa Puka na przykład w jednej tawernie i ten elf później...
Szermierz.
Elf tutaj jest taki jako takie sprite'ki, jak taki dzwoneczek z Piotrusia Pana z Disneya, to jest tak przedstawiony, takie malutkie ludziki ze skrzydełkami. No w każdym razie tak poznajemy po prostu świat, w którym przyszło żyć naszemu bohaterowi, który jest charakterystyczny, ponieważ ma część ciała zautomatyzowaną, jako zautomatyzowaną zbroję, ma taką automatyczną kuszę, no i charakterystyczny, gigantyczny miecz, większy niż on sam, którym włada jedną ręką praktycznie.
Tak. No, trochę... Tak. Trochę jak połączenie Edwarda Elrica z FMA i Clouda z Final Fantasy.
Tak. Też gigantyczny miecz. I no jego, jak to się mówi, sława prześciga jego samego, czarny szermierz. Nie dlatego, że ma taką, że jest czarnoskóry czy coś, tylko że akurat nosi, przyodziewa się w czarne szaty.
Tak.
I no on przemierza sobie świat i zabija demony.
No i robi tak.
Demony, potwory, straszydła.
I robi to w bardzo brutalny sposób i Guts generalnie dla czytelnika wydaje się być strasznym dupkiem, którym oczywiście no de facto jest, przynajmniej na początku. I pierwszy tom zostawia nas z takim zawieszeniem fabuły związanym z hrabią. I
Tak, Guts dociera do jednego królestwa, do takiego zameczku, gdzie rządzi hrabia. Już widzimy, że ten tłusty, spasiony, łysy drań, który lubi torturować ludzi, po prostu no musi być zły, ma jakieś powiązania z potworami z innego wymiaru i wiadomo, że będzie kolejnym właśnie antagonistą, kolejnym celem naszego głównego bohatera.
musi być zły. Tak, i na samym końcu pierwszego tomu jeszcze zostaliśmy zostawieni z tajemniczym przedmiotem, który Guts rozpoznał jako Beherit.
I właśnie w dwóch kolejnych tomach dowiadujemy się dużo więcej na temat nie tylko samego przedmiotu, ale też co w jakiś sposób jakby łączy Gutsa z hrabią.
Mhm.
Cóż takiego też hrabia złego zrobił, choć nie tylko on, jakby tak spojrzeć na to z tej strony.
Mhm.
I poznajemy nowe postaci, które wyraźnie zaznaczą swoją obecność w dalszych tomach i będą bardzo ważnym elementem historii naszego głównego bohatera.
Tak. Jeśli chodzi o fabułę, ona jest prosta jak budowa cepa, ale jest niesamowita przyjemność czytania tego komiksu. Autentycznie. Miura nie ukrywa po prostu tego, że chce opowiadać proste historie, które zmierzają do jednego. Do nawalanki, do bryzgania krwią, do przecinania zwłok, do przecinania w sumie ludzi w pół. Na początku, jak Guts się pojawia na mieście, to walczy z całą armią równocześnie. I oczywiście pojawia się najsilniejszy ze wszystkich tych rycerzy, koleś z wielkim młotem bojowym.
Tak.
Potem mamy chwilę oddechu, dowiadujemy się mniej więcej, o co poszło, dlaczego ten hrabia jest zły i jaką tajemnicę skrywa. I znowu mamy nawalankę. Tym razem hrabia część siebie wrzuca, robi takiego mini-bossa, o, może w ten sposób.
No, ja właśnie, mi się strasznie Berserk kojarzy trochę właśnie z takimi typowymi chodzonymi nawalankami, jeśli chodzi o gry komputerowe, wiesz. Po prostu jesteś, że Guts jest takim właśnie bohaterem takiej gry i idzie przed siebie i po prostu gra rzuca w niego coraz to mocniejszych przeciwników, których musi pokonać.
Tak, najpierw
I te pierwsze trzy tomy właśnie mniej więcej tak wyglądają. On idzie przed siebie, robi rzeź i no
no,
wiemy, że on i tak pokona każdego następnego wielkiego kolesia, którego spotka po drodze. I
tak, tylko że to jest komiks, który zaczął być wydawany w listopadzie 1990 roku, więc jakby tam jeszcze tak tego typu gry komputerowe nie były na tyle rozwinięte, żeby były inspiracją dla Miury.
tak. Były. Ale tak, ale to tylko moje skojarzenie, dobrze?
Były? No dobrze. Mi się kojarzy, że 90 rok to jest czas, kiedy na Atari powstała Misja, Fred, było Robbo się grało, Kontrę.
Słuchaj, w latach 90. to już...
To 91 to było chyba Misja.
Lata 90. to już jest wejście komputerów jak Amiga, królowanie NES-a na rynku amerykańskim, japońskim, Segi, Mega Drive, Genesis, więc już nie mówiąc o automatach. To już były te czasy, mój drogi.
Dobrze, ale wracając. Prosta fabuła, naprawdę. Nie mamy tutaj jakichś wielkich, nie wiadomo jakich skomplikowanych wątków.
Tymi naszymi bohaterami targają proste przesłanie. Guts chce po prostu siekać. W zasadzie nie mamy jeszcze pojęcia dlaczego. Dlaczego ma ten charakterystyczny tatuaż, który go żga za każdym razem, kiedy jest w pobliżu jakiegoś demona. Nie wiemy, dlaczego on jest takim dupkiem. Nie wiemy, skąd pomysł na to, żeby mieć taki wielki miecz. Wiemy tylko, że jest wybitnym szermierzem i nawala się i z ludźmi, z całą armią równocześnie, i z wielkimi demonami, jak po prostu, bo tak lubi, bo ma takie życzenie. I to jest proste. Potem poznajemy w kolejnych tomach, w drugim, w trzecim opowiadana jest historia tego całego hrabiego. Dlaczego on właśnie, w jakich okolicznościach on tam stał się taki, a nie inny. I pod koniec tomu drugiego mamy już wielki pojedynek między Gutsem, naszym czarnym rycerzem, szermierzem, a hrabią. I ta walka jest świetna. Jest po prostu kapitalna. On tutaj, Miura, sprzedaje naprawdę fajne pomysły. Są drobne strategie. To nie jest bezmyślny slasher, że on tylko sieka tym mieczem. Na przykład to mi w Kenshinie nie odpowiadało, że jakby te walki na początku tych wszystkich tomów, one po prostu nie były widoczne. Widzieliśmy tylko efekt. Bałem się też, że będzie podobnie może jak w Hellsingu, że to jest takie bezmyślne ciachanie i regeneracja, i ciachanie, i regeneracja.
Znaczy, no... Trochę mi się skojarzyło z Helsingiem, nie powiem, ta wielka batalia, ale faktycznie, tak jak mówisz, że zresztą hrabia to zwraca Gutsowi nawet na to uwagę, że Guts tak, obmyśla strategię.
Tak, obmyśla strategię, dokładnie. Potrafi zaskoczyć, więc tak naprawdę temu shonenowi bliżej jest do Naruto.
Nie wiem, nie czytałem Naruto.
O, najlepsze przed tobą. Nie, ale jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, że te walki nie są monotonne, że on tutaj wchodzi na salę, jest przygotowany na to, że 20 tam będzie kuszników.
No nie wiem, czy najlepsze. Mm.
No i co zrobić, żeby ich pokonać? I to w zmyślny sposób. I to robi.
Tak.
I to jest wspaniałe. I hrabia również jest naprawdę wielkim bydlakiem, typowym bossem. I jak po prostu usiekać stwora, który może się regenerować w nieskończoność. I on to robi. Co więcej, już to zrobił dwa razy, zanim doszło do tej wielkiej bitwy.
Tak.
Również, no to przeczytacie o tych minibossach.
No. Mhm.
Więc jakby jestem bardzo, bardzo pozytywnie się wkręciłem w tego Berserka. Powiem szczerze, że zachciało mi się oglądać anime, ale będę cierpliwy, ponieważ jak już na Monstera czekam w wersji papierowej, to na Berserka też mogę poczekać.
Mhm.
Ale naprawdę bardzo pozytywnie wkręca w ten świat, chce się więcej, pomimo że akurat pod względem rysunkowym to ta manga ma wielokrotnie niejednego rodzaju zgrzyty. Niejednego rodzaju zgrzyty.
Ja tylko jeszcze dodam, że w trzecim tomie ta walka się dalej toczy, aczkolwiek na pierwszy plan zaczynają wchodzić już poważniejsze wątki fabularne, które właśnie, tak jak mówiłem, zapowiadają to, co się będzie dziać dalej, ponieważ zostają wprowadzane postaci, które już się znają z naszym głównym bohaterem, a my jeszcze nie znamy ich związków, co oczywiście intryguje i apetyt rośnie, jeśli chodzi o zapoznanie się z kolejnymi tomami.
Mhm.
No mamy jakby takie zalążki czegoś, co być może później będzie miało bardzo ważne znaczenie.
Tak, głównego wątku tej serii prawdopodobnie.
Tak. I to, co najfajniejsze w trzecim tomie jest to, że poznajemy część historii jakby praktycznie początków życia Gutsa i to, dlaczego stał się tym, kim jest obecnie.
Tak, znaczy początek, kolejne tomy to będą o przyszłości, w jakich okolicznościach.
Tak, bo już w trzecim tomie zaczynamy od początku i kończymy cliffhangerem.
Znaczy, dobra, ale dobrze, no to jedną ten, bo on tam będzie żył wśród najemników od tego wieku, od najmłodszych lat, ale no Guts to jest naprawdę niesamowity pechowiec i tutaj zaczyna się naprawdę niezły hardcore i dlatego tutaj te komiksy mają takie kółeczko plus 18, ponieważ na początku się dowiadujemy, że Guts urodził się z powieszonej kobiety.
No to są rzeczy okropne.
No to są rzeczy okropne i tutaj to jest dopiero początek naprawdę niesamowitego hardkoru. Miura pokazuje, jaki jest psychiczny, jakie naprawdę ciężkie wyobrażenia i wplótł w ten komiks, ale do tego przejdziemy później, to myślę, że jak jakby JP wyda kolejne tomy Berserka, jak już zakończą motywy przeszłości naszego głównego bohatera i wrócimy do teraźniejszości, to wtedy ze spokojem omówimy wam, drodzy słuchacze, przeszłość Gutsa. A na razie zapraszamy was do tego, jeśli jesteście na bieżąco teraz ze wszystkimi shonenami, macie całego Dragon Balla na półce, jesteście na bieżąco z Bleachem, Naruto, One Piece'em, Soul Eaterem, przerobiliście wszystkie megamangi, szukacie po prostu jakichś takich shonenów fajnych, no to
Coś, co wam zajmie wolne półki, których pewnie zbyt dużo nie macie, ponieważ Berserk, tak, Berserk jest do dzisiaj wydawany od tych lat 90., więc jest co czytać.
<laughs> ponieważ macie to wszystko, co wymieniłem.
Będzie co czytać, tak.
Jest na co czekać. Ale lektura jest naprawdę świetna i polecam, żeby czytać komiksy, żeby nie oglądać anime i tak. I życzę wam danej lektury. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie, zwłaszcza jeśli tak naprawdę lubicie mroczne, ciężkie klimaty.
Zatem Berserk od wydawnictwa JPF.